Wspaniałym mieście, wspaniałym sercu regionu i sercu Polski.
A więc w Łodzi, gdzie odbyło się 16. Europejskie Forum Gospodarcze Łódzkie 2023. 3 dni debat na najwyższym poziomie, poruszono aktualne tematy, a także wyzwania stojące przed regionem i Polską. Przeanalizowano trendy rozwoju i rozważano na temat wpływu gospodarki na środowisko i klimat czy zieloną transformację. Stawiano pytania o zmieniającą się sytuację geopolityczną naszego kraju, także w kontekście toczącej się wojny za naszą wschodnią granicą.
O przyszłość będziemy starali się, bo na pewno na nie nie odpowiemy w pełni, ale będziemy starali się na nie odpowiedzieć, tak aby nie dać się wyprzedzać zmieniającej się rzeczywistości, aby świat zanadto nam nie uciekł. Bądźmy zatem dobrej myśli, że uda nam się przynajmniej w minimalnym stopniu tę naszą pogoń za światem na tej konferencji urzeczywistnić, że będziemy mogli z naszych dyskusji wyprowadzić interesujące, ważne dla województwa łódzkiego, dla Polski wnioski.
Merytoryczny walor dyskusji zapewnili zaproszeni goście, cenieni politycy, aktywni samorządowcy, teoretycy i praktycy świata nauki oraz otwarci na nowoczesność przedsiębiorcy. Forum jest przestrzenią dla doświadczonych ekspertów i młodych ludzi gotowych na zdobywanie świata, dlatego oprócz sesji plenarnych, paneli dyskusyjnych, konferencji jest miejsce na swobodną rozmowę, spotkania, nawiązywanie kontaktów.
Polska ma wszelkie zadatki do tego, aby być tym jednym z tych krajów europejskich, które mogą być stawiane za wzór i mogą zapewniać swoim obywatelom rzeczywiście ten poziom życia, który jest średnim poziomem <clears throat> europejskim. Ale aby tak się stało, musimy się rozwijać co najmniej tak samo szybko jak w ostatnich 8 latach, bo te ostatnie 8 lat jest czasem rzeczywiście bardzo szybkiego rozwoju Polski. Polska przez te lata właściwie każdego roku była w czołówce najszybciej rozwijających się krajów europejskich, w pierwszej trójce właściwie najszybciej rozwijających się krajów europejskich.
W ramach czwartej perspektywy finansowej na lata 2021-2027 znaczna część funduszy europejskich ma zostać przeznaczona na infrastrukturę, klimat i środowisko naturalne. Inwestycje będą realizowane pod kątem wzmacniania bezpieczeństwa energetycznego Polski, rozwoju odnawialnych źródeł energii czy ochrony środowiska.
Ta perspektywa różni się tym, że priorytet będzie na programy związane z klimatem, środowisko i energetykę. I ten priorytet będzie widoczny w tym wolumenie środków przeznaczonych na te cele. To jest ten ważny moment, żeby dobrze przemyśleć, jak te środki mądrze wydać. Na pewno rozwój sieci to jest ten pierwszy priorytet, przed którym stajemy, bo nie mamy wątpliwości, że zbudujemy infrastrukturę energetyczną, że pobuduje się i ta duża, i ta mała energetyka, i wszystkie zaplanowane inwestycje odbędą się zgodnie z planem, bo to potrafimy. I w województwie łódzkim, myślę, nikomu nie trzeba tłumaczyć, jak dobrze budować, przeprowadzać, realizować projekty energetyczne. To wyzwanie, przed którym stoimy, to na pewno rozwój sieci. I to jest wyzwanie finansowe, wyzwanie czasowe, wyzwanie technologiczne, z którym się wszyscy będziemy mierzyć i ten region, będąc na etapie bardzo ważnej transformacji. Radzimy sobie z odnawialnymi źródłami energii. Tutaj też padają rekordy rozwoju fotowoltaiki. W Polsce za chwilę padnie rekord, będziemy mieli 1 300 000 prosumentów.
Tegoroczna edycja została połączona z Ogólnopolskim Dniem Przedsiębiorcy. To oznacza, że Łódź na czas forum stała się centralnym punktem dla wszystkich polskich firm.
Cała koncepcja tego forum to jest miejsce dyskusji właśnie z przedsiębiorcami. To oni są jakby w centrum uwagi, to oni mają być tymi, którzy słuchają także propozycji, czy to rządowych, czy samorządowych. Tutaj mamy dzisiaj zaproszonych praktycznie wszystkich samorządowców z całego województwa. Oni także mogą się do tych kwestii odnosić. No a przedsiębiorcy, na nich najbardziej liczymy, na ich głos, na ich opinię, na ich recenzję, no bo projekty rządowe, projekty bardzo dobre, projekty rządu Prawa i Sprawiedliwości, ale zawsze powinny być poddane jakiejś ocenie, czyli poddajemy, słuchamy, wsłuchujemy się w głosy ludzi. Taka jest generalnie, taki jest pomysł na to spotkanie. Po raz kolejny spotykamy się w Łodzi w gronie bardzo szerokim, no, w takim trzydniowym, bardzo długim dyskursie o województwie łódzkim, o Polsce. Nie zawaham się powiedzieć o Europie.
My naprawdę przeganiamy. Przeganiamy wszystkie kraje i nie świadczą o tym nasze samopoczucie czy jakieś optymistyczne dane na przyszłość. Te dane są już dzisiaj. Te dane pokazują, że dystans między krajami europejskimi nadrabiamy z nawiązką. Dynamika pozwala nam przewidywać, że 2030 rok to będzie czas, w którym rzeczywiście zrównamy się na przykład ze średnią europejską, jeśli chodzi o PKB. W 2021 roku mamy absolutny rekord bezpośrednich inwestycji zagranicznych firm w Polsce. Myśleliśmy, że 2021 rok jest nie do pobicia, przychodzi 2022, Kolejny rekord, kolejne pobicie tych wyników, które pojawiają się. Widzę tutaj pana prezesa Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, może w danych nam to opowiedzieć. To właśnie wynika z tego, że Polska pomimo chwilowego zachwiania i pewnej obawy, czy jesteśmy krajem bezpiecznym, te obawy absolutnie się nie ziściły. Już w marcu, w kwietniu mieliśmy powrót do myślenia o inwestycjach w Polsce, inwestycji z całego świata.
Wielkie nadzieje i wielkimi szansami będzie dla nas inwestycja w Centralny Port Komunikacyjny. To bliska odległość zarówno od stolicy województwa, jak i innych znaczących miast naszego regionu. Inwestycja Centralnego Portu Komunikacyjnego, będąc sztandarową nie tylko dla całego państwa, o czym wiemy doskonale, ale przecież będzie to tak naprawdę kluczowa inwestycja dla tej części Europy. Nie ma możliwości, abyśmy nie wykorzystali tej szansy, wykorzystali poprzez inwestycje. Inwestycje w infrastrukturę komunikacyjną, zarówno sieć linii kolejowych, jak i jeszcze lepszą jakość połączeń autostradowych. Łódź jako pierwsze duże miasto w naszym państwie będzie miało możliwość pełnej obwodnicy. Ring zamknie Łódź, ale jednocześnie otworzy. Otworzy dla kierowców, otworzy dla logistyki i dla możliwości, które są tutaj obecne i które będą realizowane. Inwestycje zarówno w sektor AGD, bo od wielu już lat dynamika jest rosnąca, ale sektor AGD, który ulokował się w województwie łódzkim, zarówno w Łodzi, jak i w innych miastach. Jako przykład można podać Radomsko, gdzie znajduje się fabryka sprzętu firmy Indesit Ariston. Mamy to wszystko pod kontrolą komunikacyjną. Mamy również możliwości, które są realizowane za pośrednictwem Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
List do uczestników kongresu skierował minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus. Odczytała go wiceszefowa resortu, minister Anna Gembicka.
W rolnictwie planuje się na lata. Nie da się z miesiąca na miesiąc zmienić profilu produkcji. Każdy rodzaj działalności wymaga innego oprzyrządowania. Obecnie na znaczeniu zyskują rolnictwo zrównoważone i rolnictwo precyzyjne. Tak jak w przyrodzie, tak i w gospodarstwie najlepiej jest wówczas, gdy w harmonii rozwijają się produkcja roślinna i produkcja zwierzęca. Ta harmonia zapewnia też właściwą relację pomiędzy działalnością rolniczą a środowiskiem naturalnym, w którym się ona odbywa.
Dłuższa perspektywa i przewidziane już dziś kierunki działania będą miały kolosalne znaczenie po zwycięstwie Ukrainy, o którym jestem przekonany. Świat już się zmienił, a po wojnie zmieni się jeszcze bardziej. Musimy mieć przygotowane rozwiązania dotyczące tego, w jaki sposób będziemy wspólnie odbudowywać Ukrainę i jak będziemy wspólnie dalej działać. Jestem przekonany, że 16. Europejskie Forum Gospodarcze Łódzkie 2023 jest odpowiednim miejscem do dyskusji na te tematy. Współczesny świat to świat globalny, który potrafi bardzo mocno wpłynąć i wpływa na nasze lokalne warunki działania. Uczestnikom forum życzę ożywionych i pełnych ciekawych koncepcji dyskusji. Mam nadzieję, że przyczynią się one do wypracowania efektywnych i pożytecznych rozwiązań na bliższą i dalszą przyszłość.
Rozmowy toczyły się także na temat obecnej sytuacji Ukrainy i wyzwań stojących przed Polską, wynikających z prowadzenia przez Rosję pełnoskalowej wojny. W panelu Nowy wymiar partnerstwa polsko-ukraińskiego wypowiedział się minister spraw zagranicznych
I ogromnie ważnym elementem działań pomocowych było
Militarna przechodzić pomoc rozwojową,
Zbigniew Rau. Jego zdaniem obecnie najważniejszą sprawą jest odzyskanie przez Ukrainę integralności terytorialnej.
w obronie Ukrainy. To jest nasz wspólny cel zarówno Ukrainy, jak i Polski, jak i bezwzględnie wszystkich państw, które chcą opierać stosunki między sobą na zasadach prawa międzynarodowego. Jeśli nie dojdzie do odzyskania terytorialnej integralności, to będzie dowód tego, że w stosunkach międzynarodowych siła dysponuje pierwszeństwem przed prawem. Jeśli co do tego się zgodzimy, to jeszcze z naszej polskiej perspektywy trzeba dodać, że chyba nie tylko my Polacy, ale nikt na wschodniej flance NATO nie ma wątpliwości co do tego, że Ukraina walczy nie tylko o przetrwanie międzynarodowego porządku opartego na prawie międzynarodowym, ale w kategoriach czysto politycznych walczy także za naszą wolność. Wolność czy to państw bałtyckich, czy to Polski, czy Słowacji, Rumunii, wszystkich wokół. Bo my mamy określone doświadczenia historyczne i wiemy, że jeśli jedno państwo w naszym regionie straci swoją niepodległość na skutek działań imperialnej Rosji, a Rosja, nikogo nie muszę przekonywać, nadal jest potęgą imperialną, to wtedy na tym bynajmniej się nie zatrzyma. To świętej pamięci Prezydent Kaczyński zdiagnozował to znakomicie.
Podczas tego panelu marszałek Grzegorz Schreiber i Andrzej Kawełnec, wiceprzewodniczący Winnickiej Obwodowej Administracji Wojskowej, podpisali list intencyjny w sprawie utworzenia Regionalnego Biura Województwa Łódzkiego na terenie obwodu winnickiego. Podczas specjalnej gali wyróżniono firmy, które stosują i wdrażają nowoczesne rozwiązania czy promują pozytywny wizerunek regionu. Nagroda Gospodarcza Województwa Łódzkiego Biznes na Plus jest prestiżowym wyróżnieniem dla przedsiębiorców, którzy w znaczący sposób przyczyniają się do rozwoju regionu łódzkiego oraz inspirują i stanowią wzór funkcjonowania dla innych firm.
Gościom oficjalnym, premierowi i ministrom, a panu marszałkowi, pani minister.
Zostałam zaproszona jako prelegentka do panelu Asian o współpracy z Azją Południowo-Wschodnią. Trzeba najpierw zbudować sobie siatkę zaufanych kontrahentów. Nie na odległość, trzeba tam pojechać, pobyć przez dobrych kilka miesięcy, zdobyć zaufanie. Trzeba też pamiętać o różnicach kulturowych, które jeszcze w Indonezji są bardziej naznaczone, ponieważ każda wyspa ma inną religię, inną historię i zupełnie inne podejście. Mamy też swoje kontakty personalne na miejscu i mamy ludzi, którym możemy zaufać, ale jednak w tych biznesach międzynarodowych, interkontynentalnych zaufanie albo odpowiednie zaplecze
Logistyczne?
takiego logistyczne bezpieczeństwa, chciałam powiedzieć, jest bardzo ważne.
W zasadzie w Europie ruszamy prawie że stoimy w tym samym punkcie, czyli zaczynamy tworzyć energetykę wodorową, czyli mamy zdecydowanie większe szanse niż w dziedzinach tak zwanych tradycyjnych. No i nasze zadanie polega na tym, żeby po pierwsze budować świadomość tego procesu transformacji tradycyjnej energetyki paliw kopalnych, która na naszych oczach kończy się, w kierunku energetyki ozowej stabilizowanej wodorem, bo to jest w zasadzie rozwiązanie, które już jest na świecie powszechnie i rozumiane, no i inwestorzy idą w tym kierunku, także jesteśmy przekonani, że także nasi przedsiębiorcy powinni iść także w tym kierunku. Produkujmy ten wodór i szukajmy tak zwanych off-takerów, dużych off-takerów typu Orlen, czy Polska Spółka Gazownicza, czy Gaz System, którzy mogą już zaabsorbować dużą ilość wodoru, po to, żebyśmy mogli przeprowadzić tą właściwą transformację do energetyki, którą nazywamy w skrócie H2OZE, czyli OZE stabilizowane wodorem. Do tego chcemy dążyć, to zapewni naszemu społeczeństwu dobrostan, a przedsiębiorcom oczywiście przewagi konkurencyjne. Czym wcześniej wejdziemy na tą ścieżkę, w naszym przekonaniu, tym wygramy tą To wyzwanie, które definiujemy jako gra o przyszłość.
I w takich konferencjach właśnie chodzi o to, żeby wysłuchać głosu drugiej strony, nawet jeżeli są to głosy krytyczne, bo inaczej przecież nie jesteśmy w stanie wprowadzić pewnych poprawek. Ja uważam, że zawsze jest pewne pole do tego, żeby zrobić coś lepiej. I myślę, że po pierwsze dla przedsiębiorców taką kluczową sprawą była ta pomoc covidowa, którą wprowadziliśmy. To w końcu 200 miliardów złotych, które trafiło na rynek, ale teraz kolejne wyzwania. Po pierwsze odnalezienie się w tej rzeczywistości pokowidowej, która też sporo zmieniła. Zmieniła postrzeganie też pewnych łańcuchów dostaw, zmieniła to myślenie odnośnie outsourcowania pewnych rzeczy. Jednak okazuje się, że część rzeczy dużo lepiej, żeby była robiona na miejscu. Polska przecież też przyciąga coraz więcej inwestorów zagranicznych, zwłaszcza duże firmy technologiczne. Ostatnio o tym mówił chociażby pan premier Morawiecki, ale to jest też oczywiście ta rzeczywistość związana z wojną na Ukrainie, czyli te wahania, zmiany w cenach surowców, ale też oczywiście możliwa perspektywa odbudowy Ukrainy.
My dzisiaj jako województwo łódzkie doszliśmy do takiego poziomu, w którym te nasze atuty trzeba eksponować, bo one się po prostu pojawiły. Po pierwsze, byliśmy w środku Polski i w środku Europy, ale nie mieliśmy rusztu komunikacyjnego. Nie mogliśmy łatwo dojechać, wyjechać, prowadzić logistyki z punktu widzenia biznesu. Natomiast dzisiaj ten ruszt komunikacyjny, ring autostradowy wokół Łodzi powoduje, że jesteśmy najlepiej skomunikowanym regionem w Polsce, a nawet w Europie Środkowo-Wschodniej. Po drugie, rozbudowany węzeł kolejowy, czyli zarówno tunel średnicowy, jak i kolej dużych prędkości związana z CPK, to powoduje, że to jest ogromna perspektywa. Inwestorzy już dzisiaj biorą to pod uwagę. No i trzecia rzecz, bardzo dobry ośrodek akademicki, który jest, można powiedzieć, ssany przez inne regiony, w tym i Warszawę, który może być wykorzystany tutaj lokalnie. Bo dzisiaj wszyscy ci, którzy wyjeżdżają z Łodzi, województwa łódzkiego, wcale nie chcą wyjeżdżać. To nie jest ich pierwszy wybór, ale długo nie uzyskując warunków czy finansowych, czy satysfakcji z pracy, ostatecznie decydują się na wyjazd, a chcieliby zostać tutaj. Więc to jest też pewna nadzieja na tych wszystkich, którzy się kształcą, urodzili się, przyjechali do Łodzi na studia, żeby tutaj zostali. Więc z podniesioną głową dzisiaj pokazujemy województwo łódzkie jako, można powiedzieć, takiego tygrysa Europy Środkowo-Wschodniej i dzisiaj wielu już to docenia, ale jeszcze wielu trzeba to wytłumaczyć. Dzisiaj często inwestorzy przychodząc z zagranicy, nawet z Japonii, na 3-4 lokalizacje, 3 są w województwie łódzkim, które pokazujemy. To świadczy o tym, że przez wielu już województwo łódzkie odkryte. Natomiast trzeba jeszcze pracować nad tymi, którzy jeszcze niewiele o łódzkim wiedzą, o Łodzi wiedzą. Trzeba promować region i to forum Ten kongres trzeba do tego wykorzystać.
W ciągu zaledwie 3 dni 16. Europejskie Forum Gospodarcze Łódzkie 2023 zgromadziło około 1600 uczestników. Z kolei w formie zdalnej wzięło w nim udział 3,5 tysiąca osób. W łącznie 50 panelach dyskusyjnych głos zabrało 300 ekspertów z Polski i zagranicy.